Cześć! Witam Cię w podcaście Przestrzeń Kreatywna. Nazywam się Natalia Calik i na co dzień zajmuję się projektowaniem oraz tworzeniem wizualizacji trzy D. A w tej audycji opowiadam o praktycznej stronie branży kreatywnej, dzielę się doświadczeniem i rozmowami z wyjątkowymi gośćmi. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak poradzić sobie z długoterminowymi projektami, które potrafią być ogromnym wyzwaniem i to nie tylko na początku kariery. Opowiem Ci o kilku sposobach na to, by nie stracić motywacji, lepiej zarządzać czasem oraz przedstawię narzędzia, które to ułatwiają. Zaczynajmy! Pierwszą techniką ułatwiającą pracę jest podział projektu na mniejsze etapy. Wizja dużego zadania jest przytłaczająca. Warto więc stworzyć z niego kilka mniejszych tasków, którymi łatwiej będzie nam zarządzać i weryfikować, czy rzeczywiście posuwamy się naprzód. Pewnie znasz to uczucie, gdy non-stop pracujesz, nie masz czasu na nic, ale realnie towarzyszy ci poczucie, że cel nie przybliża się ani o milimetr. Wiedząc, co masz robić po kolei, by osiągnąć duży rezultat, ułatwiasz sobie weryfikację działań już w trakcie. Już na początku ustal sobie tak zwane kamienie milowe, czyli przystanki na trasie. Chodzi o to, by skupić się na ich osiąganiu, a trochę zapomnieć o docelowym punkcie. Jeśli dobrze rozplanowałeś, rozplanowałaś swoje przystanki, odhaczanie ich i tak doprowadzi Cię do właściwego miejsca, a Twój mózg otrzyma w trakcie kilka mniejszych nagród, co wzmocni chęci do działania. Długotrwałe, nużące projekty mogą prowadzić do obciążenia poznawczego, czyli stanu, gdy jest on przeciążony informacjami i zadaniami do wykonania. Wpływa to na zmniejszenie motywacji i koncentracji, a zwiększa za to poziom stresu. Tego oczywiście nie chcemy. Baw się więc świadomie z dopaminą i nagradzaj się już w trakcie. Szybkie efekty powodują jej wyrzut, daje nam to impuls do dalszej pracy i powoduje odczuwanie przyjemności. Zastanów się, jak rozłożyć projekt na mniejsze etapy oraz pomyśl, jakie małe nagrody możesz zastosować, by działać skuteczniej. Oczywiście nie chodzi tu o kupienie sobie nowych spodni w zamian za pół godziny pracy. Zrób to z głową, tak by nie był to kolejny punkt w liście prokrastynacji. Narzędzia, które mogą Ci w tym pomóc, to na przykład Asana lub Trello. Rozpiszesz sobie w nich zadania, stworzysz checklisty, z łatwością zweryfikujesz też postępy. Przez długi czas pracowałam na Asanie i sprawdzała się bardzo dobrze zarówno do współprac, jak i samodzielnych działań. Aktualnie używam Notion i jest to bardziej kompleksowe rozwiązanie. W tym momencie robię tam wszystko, od prowadzenia kalendarzy, planowania kontentu, przez codzienne listy to do czy rozpiski działań z klientami.
Na ten moment spełnia wszystkie moje oczekiwania co do aplikacji ułatwiającej organizację, więc polecam spróbować. Może okaże się, że jest to także przydatne narzędzie właśnie dla Ciebie. Przy długoterminowym działaniu istotne będzie też przemyślenie zarządzania zasobami, zarówno finansowymi, ludzkimi, jak i czasem. Z jego upływem wiele rzeczy się zmienia, ale orientacyjne ustalenie budżetu z klientem ułatwi Ci późniejsze dostosowanie się. Jeśli zauważysz, że znacząco odbiegacie od początkowych założeń, będziesz w stanie zareagować i ewentualnie wprowadzać zmiany. Możesz zaproponować zmienienie celu, ograniczenie jego rozbudowania, ale też uzasadniając powód rozbieżności, przedyskutować z klientem zwiększenie budżetu, konieczność dołączenia nowych osób w zespole lub innych wcześniej niezaplanowanych aspektów. Takie rzeczy się zdarzają. Nawet przy najbardziej skrupulatnie przygotowanej rozpisce pojawiają się niespodziewane tematy. Ważne, byś je zauważył i zaczął działać. Elastyczne podejście może doprowadzić Cię do jeszcze lepszych rezultatów niż te, które zakładałeś na początku. Nie zamykaj się więc na nie i korzystaj z okazji, bo może Ci to dać przewagę w przyszłości. Tu ważna jest komunikacja, która jest kolejnym punktem, przy którym chciałabym się zatrzymać na dłużej. Niezależnie od tego, czy działasz jako freelancer, czy zarządzasz zespołem, kontakt z drugą osobą masz zawsze. I to, jak o niego zadbasz, w ogromnym stopniu definiuje to, jak szybko i skutecznie osiągasz cel. Przemyśl, gdzie chciałbyś się komunikować, by było to praktyczne dla obu stron. Może być to mail, WhatsApp, Slack, Teams, ale masa innych komunikatorów. Ustal to jednak na początku, by nie skończyło się tak, że chcąc odnaleźć jakieś wiadomości, przeszukujesz każdą skrzynkę po kolei, bo tu na Instagramie przesłałeś inspirację, na Messengerze wrzuciłeś podsumowanie ostatniego spotkania, a gdzieś w mailu wysyłałeś formularz albo terminarz. Organizacja to podstawa. O ile przy małych zadaniach spokojnie ogarniasz wszystko bez specjalnych struktur, o tyle długoterminowa praca może Cię tu niestety pokonać. Ułatwieniem może też okazać się początkowe poinformowanie współpracowników, jaki jest orientacyjny czas oczekiwania na odpowiedź od Ciebie. Warto jest też dowiedzieć się tego, jak wygląda to u innych. Unikniesz w ten sposób piętnastu nieodebranych połączeń, bo przez pół godziny byłeś poza mailem. Będziesz też wiedzieć, jak szybko musisz dawać znać o ważnych sprawach. Aby jeszcze bardziej usprawnić swoje działania, automatyzuj co tylko możesz. Skracaj działania, których nie musisz wykonywać samodzielnie, łącz aplikacje, które mają takie funkcje, by dane przepływały między nimi samodzielnie. Dbaj o to, by ważne informacje od razu trafiały do osób zainteresowanych I ograniczaj błędy wynikające z braku wiedzy, którą łatwo można było przekazać wcześniej. To nie tylko ułatwi Ci życie w trakcie pracy nad projektem, ale zminimalizuje ilość poprawek na końcu. Dużo pytaj i potwierdzaj. Często wydaje nam się, że coś jest oczywiste, niestety na końcu okazuje się, że było takie tylko dla nas. Warto mieć potwierdzenie i robić to przy jak największej ilości tematów. Klarowna sytuacja to czysta głowa Twoja i klienta. Monitoruj więc na bieżąco działania i zbieraj lub dawaj feedback. Robienie tego nie tylko po zakończeniu pracy, ale i w trakcie pozwala unikać wpadek. Częste burze mózgów, zbieranie komentarzy pozwala na inne spojrzenie na projekt. Szczególnie jeśli pracujesz nad nim od dawna, jesteś dość mocno zafiksowany i możesz nie dostrzegać oczywistych błędów. Warto czasem wyjść ze swojej wygodnej bańki, przewietrzyć głowę i zweryfikować wszystko jeszcze raz. Pilnuj dokumentacji. O tym mówi się już chyba wszędzie, ale dbaj o umowy. Tu nie chodzi o brak zaufania, a czystą kartę dla obu stron. Ustalcie na starcie najważniejsze aspekty, oczekiwane rezultaty, sposób pracy i zapłaty. Życie jest o wiele prostsze, gdy nie musisz domyślać się, czy zakres prac obowiązuje jeszcze te dwie tury poprawek, czy może już nie powinien. Podpisuj umowy, przechowuj je i przestrzegaj. Może okaże się, że nigdy Ci się to nie przyda i choć tego Ci życzę, może kiedyś Cię to uratować. W końcu nikt z nas nie lubi pracować za darmo, czy być okradanym z projektów, w które włożyliśmy całe serce, no bo tak niejednokrotnie rzeczywiście jest. Kolejną techniką, którą warto zastosować od trochę innej strony niż poprzednie, jest budowanie rutyny. W długoterminowych projektach zbawieniem może okazać się nawykowe działanie. Ustal z góry godziny czy przedział czasowy, w jakich chcesz działać z konkretnym zadaniem. Często wcale nie jest konieczne poświęcenie całego dnia, a większość czasu to odkładanie tego na później i szukanie innych zajęć. Zarządzanie czasem nie jest wcale takie łatwe, jak się wydaje. Tu może pomóc Ci technika Pomodoro, o której pewnie już słyszałeś. Jeśli nie, powiem Ci tylko w skrócie, że chodzi o pracę w blokach czasowych. Wyznaczasz sobie na przykład trzydzieści minut pracy, takiej w skupieniu, nie sprawdzasz Instagrama, nie robisz obiadu, starasz się je maksymalnie wykorzystać, następnie masz przykładowe dziesięć minut przerwy. Choć jest to bardzo polecany sposób, ja nie do końca go lubię. Rozprasza mnie ta konieczność przerwania zadania w trakcie, więc gdy już usiądę, wolę robić coś do czasu, gdy nie uznam, że skończyłam. Może jest to zgubne, tego jeszcze nie wiem. Spróbuj i przekonaj się, jaka forma jest najlepsza dla Ciebie. I na moim przykładzie nie zmuszaj się, bo tak mówią specjaliści. Szukaj optymalnych rozwiązań, ale dla siebie. Niezależnie od tego, czy stosujesz metodę Pomodoro, czy działasz w zupełnie inny sposób, nie zapominaj o przerwach. Może to banalne, ale wiem z doświadczenia, że robiąc coś, co Cię interesuje, łatwo jest się w tym zatracić, zapominając o treningu, wyjściu na spacer czy chociażby jedzeniu.
Nie zliczę, ile razy przypomniałam sobie o dziewiętnastej, że miałam zjeść obiad, pojechać na zakupy i zrobić milion innych rzeczy, a wciąż tkwiłam przed komputerem. Nawet jeśli pracujesz w systemie rób ile możesz, dopóki masz flow, spróbuj choć orientacyjnie wpisać w plan dnia zadania, które musisz wykonać poza tym głównym. Możesz użyć najprostszej opcji, budzików, które przypomną Ci o wyjściu z psem czy telefonie do babci. Rozwiązania, które wymagają od Ciebie najmniejszego zaangażowania, zawsze okażą się tymi najskuteczniejszymi. Czasami naprawdę nie warto poświęcać godzin na research najlepszego stopera do pracy, a wybranie narzędzia, które masz i po prostu jej rozpoczęcie. To pomoże Ci unikać wypalenia, które zdarza się szczególnie w branży kreatywnej. Na wiele aspektów nie mamy wpływu, ale jeśli możemy zadbać o higienę choć w niektórych z nich, no myślę, że warto to zrobić. Naucz się więc stawiać granice, ceń swój czas i zasoby, którymi operujesz, a łatwiej będzie Ci utrzymać chęci do działania. Na koniec przypomnę Ci jeszcze, żebyś nie zapominał o celu. To w końcu do niego dążysz, więc gdy zabraknie Ci chęci, wróć do niego, a gdy nawet to nie pomoże, po prostu pracuj dalej. Blokady twórcze zdarzają się dość często. Czasami jedyną radą na ich pokonanie jest po prostu przetrwanie tego czasu. Daj znać, jak Ty radzisz sobie z długoterminowymi projektami, jak ułatwiasz sobie pracę nad nimi i jakich narzędzi używasz. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Ci powodzenia w pracy, zarówno tej kreatywnej, jak i czysto technicznej czy biznesowej. Do usłyszenia w kolejnym tygodniu.